Witam Państwa, oto ja, pan Kurczak. Dobra, pewnie się zorientowaliście, że nie jestem kurczakiem, między innymi po tym, że widać particlesy i po tej małej masakrze, z którą tutaj widzicie. Na początku odcinka właśnie tą komendę wam pokażę, a potem nie wiem co.
Potem powiesz, że tutaj sobie też gapi się na to, co robisz Jasiek z Rogon.
E. Potem jeszcze pokażę jeden trik, taki fajny komenda, taka komenda wkurzająca trochę. Tylko najpierw to gówno wyłączmy. Dobra, a więc taka jest to komenda. Robicie sobie coś takiego, nazywacie kurczaka kropka i będzie za wami latał właśnie tak. Co się dzieje? Od razu tak powiem, że jeszcze ani razu nie widziałem, żeby tak machał skrzydłami. I teraz tak, teraz jeszcze pokażę tą wnerwiającą komendę, czyli po prostu będzie nas przywoływać bez przerwy w to samo miejsce. Teraz patrzcie na to. Niby wszystko w porządku, ale się obrócić nie możemy. O, iść do przodu jednak się da. Jednak już ją wyłączmy, bo jest trochę wnerwiająca. Dzisiaj chciałem pokazać wam, jak posługiwać się komendą fill, bo z tego co wiem, niektórzy tego nie potrafią. Nie wiem jakim cudem zresztą, bo fill to jest chyba najłatwiejsza komenda na świecie. A więc tak. Odpalamy sobie komendę um, fill. Potem dajemy spację, odpalamy, piszemy swoje koordynaty, czyli tak naprawdę coś takiego. Potem robimy koordynaty, jakie my chcemy, na przykład, nie wiem, to powiedzmy sobie tam plus, nie wiem, powiedzmy sobie dziesięć, potem to plus, w sumie to nie, to jeszcze nie, ale tak czy siak i za trzecim razem. Na przykład znów robimy sobie, na przykład, nie wiem, plus, powiedzmy sobie sześć. I teraz tutaj powiedzmy sobie, że to zmienimy na mój ulubiony blok do używania chyba każdej komendy. Di komendy. Dirt! I patrzcie, panie i panowie, pojawiła się kupa dirta. Znaczy nie tyle kupa, ile no kwadrat z dirta.
Mam nadzieję, że, po, że dzisiaj się tego nauczycie, bo to naprawdę bardzo, bardzo łatwe. Tak łatwe, że jeśli tego nie potraficie, to naprawdę siara. Więc mam nadzieję, że to umiecie albo będziecie umieć po tym odcinku, żeby nie robić mi siary lub choćby sobie. Nie wiem, jak was kolega pyta, czy umiecie te, tego używać, bo on nie umie, a chciał coś zrobić, a nie chce mu się um, stawiać pół tysiąca bloku, to żebyście go nie zawiedli. Jak widzicie, tutaj jeszcze możecie jakieś inne pierdoły. Teraz powiedzmy sobie, a znowu dirta. Hem, przy okazji też powiem, dlaczego ja tak lubię używać dirta. No i tutaj powiem tyle tylko. Z jednego bardzo prostego powodu. Po prostu jest łatwiej. Jak damy to hollow, zresztą jak sami zobaczycie, H O L L O W i zamkniemy nawias. Teraz patrz, dobra, nie wiem dlaczego mi to nie działa, ale zgodnie z moimi informacjami powinno wtedy się zrobić coś takiego samego, tylko że z taką dziurą w środku. Dajcie mi chwilę, to do tego dojdę i wtedy jeszcze raz to pokażę. Okazuje się, że to chyba na Pockecie nie działa, ale prawdopodobnie na Javie działa lub to jest jakaś zła wersja czy coś takiego. He, więc jeżeli chodzi o fill, to to jest na razie tyle. Hem. Jeszcze moglibyście, pewnie jeszcze też nie wiecie, he, że istnieje taka komenda jak enchant. Albo wiecie lub nie potraficie jej używać. Ja pokażę to w ogóle najlepszy, trochę lepiej. Najpierw oczywiście piszemy komendę enchant. Potem dajemy małpa A. Potem jaki chcemy enchant. Tylko pamiętajcie, żeby to był taki enchant, którym, na którym można to zakląć, zakląć, bo inaczej nam się nie uda. Więc dajemy nie h, s, tylko s, r, n, e. I tutaj możecie dać na przykład nie, nie jedenaście, tylko cztery na przykład. I jak dajecie, to miecz wam się zaklina na czwórkę. Teraz mamy szkieletony na hita. To takie fajne. Też mogę wam pokazać taką inną bardzo fajną komendę o nazwie X P. X P. Co po prostu robi tak, że wam dodaje level, co chyba teraz będziecie lepiej widzieć, jak se survival odpalę.
No dobra, i teraz patrzcie na to. Użyjmy sobie komendy X P i dajmy sobie punktów doświadczenia dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Odpalmy to i dostajemy automatycznie X P. Więc teraz mi dajcie chwilę na znalezienie kolejnej komendy, której możecie nie zna-, nie znać lub nie umieć używać. Więc do zobaczyska. Więc do... A może command block najpierw wywalę tutaj. Więc do zobaczyska. Dobra, więc przypomniała mi się kolejna komenda fajna
Jest, że
o nazwie title. I to piszecie normalnie ukośnik, T I T L E, E, potem małpa A.
cztery. Bo jest trzeci.
Znowu musicie napisać title E, spacja, i na przykład, nie wiem, R R E.
O, tak.
I pokazuje wam się R R E. Możecie jeszcze dodać do tego subtitle na początku najpierw, czyli robimy T I T L E, spacja, małpa A, spacja, M, S, U, B, T, I, T, I, T, L, E. Na przykład, nie wiem, E, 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 E. He? Tutaj he, wtedy pokazuje się też pod ekran. Teraz dajcie mi chwilę na znalezienie jeszcze innej komendy, no bo inaczej odcinek nawet nie będzie miał dwudziestu minut.
Jezu.
Postanowiłem, że do tej komendy zrobię nawet w miarę ładne wejście. Powiedzmy sobie, że jestem sobie gdzieś tutaj, o, i chcę zabić tamtą krówkę. Strzelam tylko, że wylatują T N T. Jak to zrobiłem? Już pokazuję. Tylko najpierw muszę dolecieć do command blocka i przy okazji odpalić kreatywa, bo jak wiecie, na survivalu średnio się da korzystać z command bloków. Otóż w tym command bloku jest takie genialne coś. I uwaga, uwaga, to jeszcze nie jest maksimum, co to potrafi. Teraz dajmy opóźnienie w tikach, póki co tylko jeden. I nie dlatego, że się boję, tylko tak po prostu. Dobra, w ogóle zmniejszę tą wajchę, bo ja już nie wiem, kiedy jest aktywna, kiedy nie. Dobra, już teraz będzie odpalona. I to, co teraz się stanie, nadal nie będzie maksimum. A powiedzcie, że to nie jest kozackie. Powiedzcie, że to nie jest kozackie. Patrzcie, jakie możecie zrobić zniszczenia jedną strzałą. To jest po prostu genialne. Teraz sobie wyobraźcie, że tutaj w ogóle nie ma, że opóźnienie w tikach jest zerowe. Czyli po prostu pyk. To teraz jak strzelę, to będzie jeszcze lepiej. Jeżeli się w ogóle da jeszcze lepiej.
O nie! Tylko nie to.
Tak, da się jeszcze lepiej niż to. Jak widzicie, ta komenda jest naprawdę mocna. Gorąco ją polecam, jeżeli lubi-, lubicie robić rozwałkę. Ło! Ładnie, ładnie. Naprawdę spoko. Myślę, że może wam się spodobać, jeżeli lubi-, lubicie robić rozwalenia. Więc to chyba będzie na tyle w tym odcinku, ale jeszcze spróbuję coś wymyśleć. Patrzcie teraz na to, ludziska. Za każdym razem, kiedy podskoczę, blok pode mną się usuwa. Co oznacza, że możemy bardzo łatwo zrobić sobie dojście aż do próżni. Robiąc dokładnie jeden skok, możemy przelecieć przez bedrock. Potem się męczyć, żeby do niego wrócić. Można też w ogóle sobie zrobić tarczę, że wszystkie bloki na określonych koordynatach powinny się niszczyć, a w określonych innych są bariery. Ale to już raczej by było na kolejny odcinek z komend. Ja mam nadzieję, że jak tym razem wyląduję, to będzie to trochę ładniej. A oczywiście komenda do tego to jest coś takiego. Dzięki czemu za każdym razem jak skoczymy, usuwa się pod nami jeden blok. Właściwie, właściwie to nie wiem, po co to by było, ale jest spoko. Piszcie w komentarzach, która komenda waszym zdaniem by była najfajniejsza. I tym, i teraz tak. To by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zachęcam, żebyście go zasubskrybowali, ale niczego nie wymuszam. To stuprocentowo wasze zdanie.
Pokażę wam coś super?
Wow, kopalnia. Kopalnie są zawsze pod wioskami.
Yy, wiatr do mnie.
Taka ciekawostka.
W ogóle poszłem do sklepu z babcią i zostawiłem.
A teraz cześć!